Cześć kochani, witam Was serdecznie w moim kolejnym filmie na kanale Filiżanka Literatury. Słuchajcie kochani, dzisiaj przychodzę do Was nie z recenzją, nie z wrap-upem, wbrew pozorom, ale chciałabym Wam przedstawić coś, co jest pięknie, czytelniczo przedstawioną historią, która niebywale wiele w moim życiu zmieniła. I to jest książka Johna Strzeleckiego Kawiarnia na końcu świata. Kiedyś obserwowałam bardzo klub 5:55 prowadzonej przez Fryderyka Karzełka o godzinie 5:55 rano i Fryderyk właśnie w którymś ze swoich live'ów powiedział, że dla niego książka Kawiarnia na końcu świata, czyli jest tutaj podtytuł Opowieść o sensie życia, jest niebywale ważną książką. I ja poniekąd też zainspirowana jego oczekiwaniami co do tej książki, sięgnęłam właśnie po jej egzemplarz. I słuchajcie, jestem w tej książce zakochana. Nie powiem chyba, że to kogoś może zdziwić, bo ja ogólnie w wielu książkach jestem zakochana. Natomiast ta książka opowiada tak naprawdę o wyjściu ze swojej strefy komfortu. I ja byłam taką konformistką, nazwijmy rzeczy po imieniu. Bardzo wielu zdań ludzi, i ważnych, i znajomych, i ludzi napotkanych pierwszy raz, i tych, z którymi miałam kontakt bardzo często, po prostu się bałam. Na zasadzie bardzo bałam się ocen innych ludzi. I wiecie, to prowadziło do tego, że zwlekałam z różnymi rzeczami w moim życiu. Ale o tym powiem Wam na sam koniec, bo najpierw chciałabym troszeczkę o tej książce powiedzieć. Słuchajcie, ja ją czytałam teraz w kwietniu po raz drugi, dlatego że potrzebowałam solidnej dawki motywacji. I wiecie co? Powiem Wam tak, na samym początku, jak ta książka się zaczyna, to zaczyna się tak, powiedziałabym, zwyczajnie. Dlatego, że mamy tutaj historię Johna, który w wieku 33 lat, a ja mam niewiele mniej. Niewiele mniej. Ale tutaj mamy historię właśnie 33-letniego Johna, który doświadczył czegoś, co na zawsze zmieniło. Ja tu czytam opis, także no wiecie. Co na zawsze zmieniło jego życie i w przypływie natchnienia postanowił napisać kawiarnię na końcu świata. To właśnie opowiada o autorze, to jest taka notka. Nie posiadał kierunkowego wykształcenia, które mogłoby mu w tym pomóc. Niniejsza książka jest jego debiutem literackim. A sama książka Jest, bo tutaj w ogóle wiecie, nie mamy na tyle książki żadnej informacji, co znajdziemy w środku. Jest tylko tutaj historia właśnie autora Johna Strzeleckiego, który opowiada o tym, jak tą książkę napisał. Natomiast cała książka jest o tym, o poszukiwaniu sensu swojego życia, naprawdę. I jest tutaj historia człowieka, który trafia do kawiarni na jakimś zapomnianym kątku w ogóle ziemi, ma rezerwę benzyny w baku, jest niebywale głodny, stracił bardzo dużo czasu, droga w ogóle wiodła go jakimiś dziwnymi zaułkami, zakrętami i właśnie on trafia do kawiarni, która bardzo przypomina tą kawiarnię na okładce, czyli jest tutaj taka buda biała z napisem niebieskim i ten napis, kochani, opowiada właśnie o tym, opowiada o tej kawiarni. Zaraz Wam powiem. Jest to kawiarnia Dlaczego tu jesteś? Tak się nazywała ta kawiarnia. I słuchajcie, no jak samo przez się, ta kawiarnia dość dziwną ma nazwę, ale no nieprzypadkowo. Ta kawiarnia to jest coś takiego, takie miejsce, w którym do menu, czy tak jakby na odwrocie tego menu dostajemy trzy pytania, które musimy sobie zadać, będąc właśnie w tej kawiarni. I już Wam czytam, jakie to pytania są. Są to: dlaczego tu jesteś? Czy boisz się śmierci? I czy czujesz się spełniony? I słuchajcie, ludzie w oczekiwaniu na dania z menu, jakie sobie zamawiali, bardzo często te pytania sobie czytali, zastanawiali się nad tym, co tak naprawdę ich tutaj przywiodło. I tak też było z głównym bohaterem. Słuchajcie, pracował w korporacji od do, miał jakieś oszczędności, prowadził normalne życie, ale jednak czegoś w tym życiu mu brakowało. Dlatego jego los, przeznaczenie, czy jak tam Bóg, czy jak sobie to możecie wytłumaczyć, spowodowało, że trafił właśnie do tego miejsca, które było właśnie takim celowym miejscem, żeby sobie zadać pytanie i odpowiedzi na bardzo fundamentalne moim zdaniem pytania. I wiecie, tutaj mam kilkanaście znaczników, jak zresztą możecie zauważyć, bo jak drugi raz sięgnęłam po tą książkę, tak już powiedziałam, nie, te znaczniki muszą być, dlatego że ja muszę sobie też przypomnieć taką kropeczkę nad i taką wisienkę z tej książki. I tak też właśnie zrobiłam. I na przykład widzicie, pytanie, dlaczego tu jesteś?
Autor przedstawił w ten sposób. Kiedy człowiek znalazł odpowiedź, poznał swój sens istnienia. W skrócie SI. W ciągu całego życia może on stwierdzić, że nie chce robić 10, 20, a może nawet setki różnych rzeczy, by wypełnić swój sens istnienia. Nie ma tu żadnego ograniczenia ilościowego. Nasi najbardziej usatysfakcjonowani klienci to ci, którzy poznali swój sens istnienia i robią wszystko, co w ich mocy, żeby żyć zgodnie z tą wiedzą. No i właśnie, i ta książka jest o tym sensie życia, o tym, jak go odnaleźć, bo słuchajcie, nawiązując może też prywatnie do mnie, ja pracuję, no obecnie przebywam na urlopie macierzyńskim, ale pracuję i bardzo lubię swoją pracę. Bardzo mnie ona satysfakcjonuje. Oczywiście są gorsze momenty, wiadomo, jak w każdej pracy, ale oprócz pracy zawodowej, takiej etatowej, bardzo zawsze lubiałam czytać. Lubiałam od dziecka. Nie wiem, ile mam, wiecie, przeczytanych książek w całym życiu, bo nie prowadziłam żadnych jakichś specjalnych list z tym związanych. Po prostu czytałam, odkładałam i tak sobie żyłam. Natomiast wydaje mi się, że macierzyństwo też troszeczkę zmusiło mnie do przemyśleń nad tym, jaki jest mój SI, sens istnienia. I oczywiście jak najbardziej jestem bardzo wdzięczna za to, że mam rodzinę, za to, że mam dzieci, że mam męża, że mam gdzie mieszkać, że mam tą pracę i za setki rzeczy różnych jestem bardzo wdzięczna, ale no czułam, że w pełni nie wykorzystuję swojego potencjału. Dlaczego? Dlatego, że zawsze uważałam, że nie da się pewnych rzeczy pogodzić. Dlatego sięgnęłam po tą książkę, bo ona troszeczkę przestawia w głowie. Jest takim troszeczkę wyznacznikiem tego, że tak, faktycznie, no mamy jedno życie. Mamy jedno życie. I tak naprawdę to od nas zależy, tylko od nas, jak my go przeżyjemy. I owszem, można sobie szukać wymówek, że czegoś się nie da, że coś się stanie, czy nie wiem, czy ktoś powie, no nie, nic nie jest takie zero-jedynkowe. Ma rację, nic nie jest zero-jedynkowe. Ale czy dlatego nie warto spróbować? Czy dlatego nie warto powiedzieć sobie, dobra, jak będzie? A może będzie, a może nie będzie. No jeżeli nie będzie, to nic nie tracę, tak? Ale spróbowałam, nie będę żałowała. I tak właśnie powstał ten kanał. Tak właśnie powstał ten kanał, słuchajcie kochani, ja nie powiem ile lat myślałam o założeniu tego kanału. Tylko takim bodźcem w sumie, który mnie do tego popchnął, już powiedzmy to było, nie wiem, no może z półtora miesiąca temu, było właśnie opowiedzenie o jednej książce mojemu mężowi przy śniadaniu w sobotę, gdzie musimy się spieszyć. Pamiętam, siedzieliśmy wtedy w kuchni, jedliśmy to śniadanie rodzinnie. Ja opowiadałam mu coś tam o książce, że a, taka fajna i w ogóle jakieś tam swoje wrażenia mu mówiłam. Natomiast on tak słuchał, słuchał, oczywiście ja w międzyczasie i mi mówi: słuchaj Karola, ja jestem pewien, że ja nie jestem dobrym słuchaczem. No niestety, ja jednak książki lubię, ale już ze słuchaniem i opowiadaniem o książkach to mam problem. Załóż kanał, wypowiedz się. Miej jakąś swoją społeczność, która będzie Ciebie słuchała, która Ci tutaj coś podpowie. No bo ja jednak chyba nie do końca siebie w takiej wersji widzę i dlaczego by nie? I to był taki moment zwrotny, że zaczęłam naprawdę poważnie myśleć o tym, żeby otworzyć ten kanał. I tak jakoś, wiecie, przypadkowo przy sprzątaniu tutaj tego mojego miejsca trafiłam na tą książkę i stwierdziłam, że dobrze, przeczytam ją jeszcze raz. I jest tutaj tyle smaczków, tyle bardzo wartościowych treści, tyle mądrości, że naprawdę warto po nią sięgnąć. Ona mnie troszeczkę nakierunkowała i dzięki niej przestałam się też bać tych ocen innych ludzi. Oczywiście ja zwracam na to uwagę, bo to nie jest do końca też tak, że jestem na tyle, wiecie, hermetyczna, że te oceny takie na dobrą sprawę, czy pozytywne, czy negatywne, nie wywierają w ogóle dla mnie emocji, bo nie, niesie to wasza obecność tutaj i to, że ja mogę przychodzić do Was i Wam mówić różne rzeczy na temat książek i teraz też, jak się tak uzewnętrzniam, to jest dla mnie, wiecie, takie niebywałe uczucie, że ja mogę to powiedzieć i ja wiem, że Wy to dobrze przyjmiecie i ja wiem, że Wy zostawicie coś po sobie i aż chcę wracać tutaj. To sprawia też, ten kanał sprawia też taką, wypełnia taką lukę w moim życiu i no śmiem twierdzić, że ja mam co robić, tak? No bo mam trójkę dzieci i one są bardzo zajmującymi istotami i ja nigdy absolutnie nie mam im tego za złe, tak? Celebruję ten czas, bardzo go szanuję, bo wiem, że to szybko minie, ale chciałabym też zrobić coś dla siebie. Mam nadzieję, że mnie zrozumiecie i po to jest ten kanał i po to jest też to, że ja mogę do Was przychodzić i Wam mówić o tych książkach, bo mi to sprawia bardzo dużo radości. I właśnie ta książka, ona to troszeczkę tak jakby mnie popchnęła też w tym kierunku. Dlaczego? Już Wam tutaj czytam pewien cytat z tej książki, który jest bardzo mądry w swojej mądrości i który może też Wam wiele rzeczy tak naświetli. Słuchajcie.
Zrozumiałem, że tak naprawdę każdy dzień jest dla mnie szansą, by robić to, na co mam ochotę. Każdego dnia mam możliwość uczynić coś, co stałoby w zgodzie z odpowiedzią na pytanie, które mignęło Ci na tylnej okładce menu. Nie muszę czekać z tym, aż odejdę na emeryturę. No właśnie, no właśnie. I mi taką przyjemność sprawia przychodzenie tutaj do Was. I kolejny cytat, bo pozwolę sobie ich kilka Wam dać. To jest bardzo fajny cytat, który troszeczkę ma w sobie tekstu, więc mam nadzieję, że mi wybaczycie to, że Wam go przeczytam, ale zanim go przeczytam, chciałabym się napić kawy. Dziękuję i przepraszam i już wracam. Dam Ci bardzo ogólny przykład, zaczęła. Pamiętaj, że to nie odnosi się do wszystkich ludzi, ale powinno pomóc wytłumaczyć, co próbuję Ci przekazać. Od najmłodszych lat jesteśmy zasypywani reklamami, które próbują wmówić nam, że szczęście opiera się na rzeczach materialnych. Jaka jest nasza reakcja? Naturalnie, kupujemy wybrane produkty, żeby przekonać się, czy reklamy mówią prawdę. Sęk w tym, że aby móc to zrobić, potrzebujemy pieniędzy. Żeby rozwiązać ten problem, znajdujemy pracę. Być może nie jest to nasza wymarzona praca, a czas, który w niej spędzamy, moglibyśmy znacznie lepiej spożytkować, ale nie wybrzydzamy, bo musimy spłacić rzeczy, które kupiliśmy. Tłumaczymy sobie, że to tylko chwilowe rozwiązanie, że niedługo będziemy robili coś innego, coś, co jest bliższe temu, o czym marzymy. Problem polega na tym, że nasza praca nie przynosi nam żadnej satysfakcji, a jako że spędzamy w niej sporą część dnia, czujemy się coraz bardziej nieszczęśliwi. Otacza nas mnóstwo ludzi, którzy wciąż powtarzają, jak to nie mogą się doczekać emerytury, bo wtedy będą wreszcie mogli robić to, na co mają ochotę. Wkrótce i my zaczynamy przenosić się myślami do tego niemal mistycznego czasu w przyszłości, kiedy nudna i męcząca robota nie będzie już tylko wspomnieniem, a nasze dni będą wypełniać czynności, które sprawiają nam prawdziwą przyjemność. W międzyczasie, żeby zrekompensować jakoś fakt, że nie spędzamy każdego dnia robiąc to, co chcemy, kupujemy kolejne rzeczy. Mam nadzieję, że w reklamach znajduje się jakieś ziarnko prawdy i że owe przedmioty zapewnią nam poczucie spełnienia, którego nie zaznajemy w naszym codziennym życiu. Niestety, prawda jest taka, że im więcej kupujemy, tym bardziej się zadłużamy, przez co musimy spędzać więcej czasu w pracy, żeby na to wszystko zarobić. A skoro czas, w którym spędzamy w pracy, nie ma zbyt wiele wspólnego z tym, jak chcielibyśmy przeżyć nasze życie, większa ilość czasu spędzanego w robocie pogłębia tylko nasze poczucie nieszczęścia i braku spełnienia, bo teraz mamy jeszcze mniej czasu, co sprawia nam przyjemność. I dlatego kupujemy kolejne rzeczy, wtrąciłam. Rozumiem już, do czego zmierzasz, to takie błędne koło. Zgadza się. I niezależnie od tego, jak na to patrzymy, efekt jest taki, że ludzie pracują przez długi czas, aby móc sobie pozwolić na rzeczy, które niekoniecznie stoją w zgodzie z naszym sensem istnienia. I zamiast coś z tym zrobić, szukają ratunku w wizji przyszłości, kiedy to dla odmiany będą mogli skupić się na spełnianiu marzeń.
No właśnie. Czy nie jest to prawdziwe? Ja, tak jak mówię, mam pracę na etacie, którą bardzo lubię, która przynosi mi dużo satysfakcji, ale nie samą pracą właśnie człowiek żyje, bo są też pasje, są też zainteresowania, są też inne rzeczy, które są równie ważne. I wiecie, takie życie. Trzeba też robić to, co lubimy robić, to, co nam sprawia ogromną przyjemność, to, co nam dodaje skrzydeł, co sprawia, że czujemy się radośni. I wiecie, to nie patrząc na to, czy komuś to się będzie podobało, czy nie, tak? Zawsze znajdą się ludzie, którzy skrytykują, którzy trącą swoje 5 groszy, dla których ktoś będzie niewystarczającym, nawet nie robiąc nic. Słuchajcie, no to są ludzie, to są ludzkie uczucia, które musimy zaakceptować, nie oceniać, tylko po prostu zaakceptować. I fakt faktem jest taki, że właśnie ta książka w tym pomaga, żeby jednak, wiecie, patrzeć na tego bliźniego i być takim, wiecie, wyrozumiałym, ale jednak wiedzieć o tym, że no życie mamy jedno i tak jak mówi Fryderyk, mamy jedno życie i trzeba zrobić z niego arcydziełem, żeby niczego nie żałować, żeby to wszystko przeżyć tak, jak chcemy. Albo przynajmniej starać się przeżywać to tak, jak chcemy. I to jest bardzo fajne. I dlatego taka pogadanka się z Wami wywiązała, dlatego że to są tematy takie fundamentalne i ja wiem, że nie jestem bardzo też, wiecie, tak jakby nie czuję się odpowiedzialna, żeby takie tematy bardzo poruszać, dlatego że to jest kwestia indywidualna, jak każdy podchodzi do takich rzeczy. Ale chciałam Wam po prostu polecić tą książkę, dlatego że uważam, że każdy powinien ją przeczytać i już wiem, że jest kontynuacja tej kawiarni. Nie pamiętam na ten moment, jak ta druga część się nazywa, ale też coś w ten deseń. Musiałabym sprawdzić. To jest bardzo krótka historia, ale to, ile ona niesie w sobie mądrości, to myślę, że każdy powinien ją przeczytać, żeby sprawdzić chociażby, czy Wam się podobała. Dla mnie jest to bardzo ważna pozycja książkowa w moim życiu i będę ją polecała. I na pewno znajdzie się też w wrap-upie na kwietniu, na miesiąc kwiecień, dlatego że to była właśnie jedna pozycja z kwietnia. I tak, odkładam ją już. Taka jakaś fajna pogadanka nam się zrobiła. Znaczy fajna, nie fajna, nie wiem. Mam nadzieję, że sami dacie znać, czy Wam się podobała.
czy też nie, czy uważacie, że takie tematy to jednak za grubo, że nie sięgamy takich głębin, czy wręcz przeciwnie, może sobie po prostu będziemy rozmawiać na przykładzie właśnie takiej książki jak Kawiarnia, o takich życiowych kwestiach. Mam nadzieję, że się jakoś do tego odniesiecie, że dacie mi tutaj jakiś feedback. Czy chcecie takie pogadanki książkowo-życiowe, czy po prostu nie. Więc ja czekam na Wasze zdania w komentarzach i widzimy się niedługo w kolejnych filmach. Na razie, pa! Co?